I temu coś do nich chyba, że
No zobaczymy, nie?
No pokaż, bo my teraz nie gramy w challenge'u, wiesz, my chcemy spróbować coś.
Tam.
Dobra, ale zamknijcie oczy i
Dobra,
Dobra,
to zróbcie.
dobra, losuj.
to ja pierwsza.
Ej, możemy nagrać to!
No nagrywajcie takie
To się
A ja to...
bloopersy.
nagrywa przecież.
Cięcie!
Tak, tak.
Pokaż do kamerki.
Dobrze.
Dobra. Na pewno będzie dobre.
O!
Uwaga.
Ostre?
Co to może być?
Pieprz! Pieprz!
Pieprz.
Pieprz!
Black pepper.
Nie było takie złe.
No wiem, ja też zjadłem. Życzę ci złego, ciocia.
Dzięki.
Życzymy ci wszystkiego złego.
O nie!
Co nie?
No zjedz.
Może być to niedobre i może być to dobre.
Nic złego.
Co?
Cynamon.
No to myślałem, że to będą żygi.
Brzegi mają inny kolor, one są takie kolorowe.
Cynamon to będzie, bo to czerwone było.
No.
A nie! Oj, wiem.
Średnio mi to na cynamon podchodziło, szczerze powiem.
No to był ten kolorek.
Mhm.
Nie przestawaj mi tego, Kacper.
No albo sherry, tak?
Nie, ani to, ani to.
To jeszcze raz spróbujemy.
Albo zjadłeś robaka.
No wiesz!
Pokaż do kamerki, mamuś!
Kolor.
Nie przestawaj mi kamery!
O!
O, ciocia ma takie samo szczęście jak ja.
Nie pożygaj się. Masz wodę koło siebie.
Pij, mamo, pij.
Ojej!
Zgniłe jajo, wiesz?
Ja mam to.
Mydło.
Dobra. Mama zjadła włosek z uszu.
Nie.
Albo zgniłe jajo.
Zgniłe jajo mamo zjadła. Jak smakuje?
Albo ciocia zjadła.
I moja mama chyba też.
Było tylko jedno zgniłe jajo, jedno wosk z uszu.
No tak. O, Jezus, nie wiem, co to było.
Mam coś niedobrego, ale ciężko mi powiedzieć co.
Ja miałam to chyba.
Nie było tego.
Nie? No to to, zgniłe jajo.
Zgniłe jajo.
Tak dobrze smakowało.
A co to jest?
Nie tak źle.
Robak.
Z uszu.
Nie, zwykły robak.
Nie.
To może być z uszu.
Robak.
Albo robak. Obojętnie. Nie, to nie było dobre. Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. Kręcimy dla Was vloga, weekendowego vloga. Właściwie jest godzina już 16, czyli właściwie połowa soboty już minęła. Spędziliśmy ją na robieniu zakupów, na czym jeszcze? Na obiadku, nagraliśmy dla Was challenge właśnie.
Robieniu challenge'u.
Tylko czemu ja kręcę tył osób, które są <laughs> przede mną? O, może tak to zrobimy.
Może lubisz tyły?
I właśnie wybieramy się z naszymi gośćmi.
Na trzy wzgórza.
Tak, mamy w naszym mieście Właśnie to zdążyłam nagrać. <laughs> Mamy w naszym mieście taki park rozrywki. Dziecko, co to jest? Park rozrywki, Trzy Wzgórza.
Co ja? Tak, rodzinny park rozrywki.
I właśnie tam idziemy. Idziemy pokazać ten park chłopakom. Ciocia Kasia i chłopaki przyjechali do nas.
Przylecieli.
Przylecieli z Irlandii, tak.
Ciocia Kasia i chłopaki, jak to brzmi fajnie.
Na 2-3 dni do nas przyjechali.
Ej, pogorszyło się.
Tak. I do tej pory była piękna pogoda, świeciło słońce. Ale jak wyszliśmy z domu, to zaczął padać deszcz. Co, Kasiu?
Pada coraz bardziej.
A dlaczego pada?
Bo przywieźliśmy ten deszcz z Irlandii.
Właśnie, tak się cały czas śmiejemy. Ciekawe, co będzie za chwilę. Albo przestanie padać, albo rozpada się jeszcze bardziej.
Coming to the end of a one-way street. Wish I could wake up, but it's not a dream. Staring at the wall right in front of me. Whoa, whoa, need to get away, I can stay right here. Every day I'm wishing that you were near. I cannot pretend that I do not care. Whoa, I keep asking why, why, why. You're still on my mind, mind, mind. It's been like a year since we're together. I should really feel a whole lot better. I keep asking why, why, why.
Jesteśmy w labiryncie. <laughs> Tu zamknięte, tu otwarte. Gdzie teraz? Teraz tu widzę otwarte.
Co? Mi się zaczyna od zera, no nie?
Tell me, do I ever cross your mind?
A nie od takiego.
Baby, what we had is so hard to find. Wish I could go back, turn the hands of time.
Po 3 godzinach wygłupów wróciliśmy do domku. Teraz robimy tacie obiadokolację. Chłopcy grają, a my z ciocią ćwiczymy nasze kciuki na telefonach. To też jest czas razem spędzony.
No.
Tak, w jednym pokoju.
Dokładnie.
W jednym pokoju się siedzi, rozmawia.
No, dobrze, że chociaż deszcz przestał padać, nie?
No, dokładnie.
My jak już byliśmy w tym parku, to właściwie pokazało się słońce, nie?
Ej, przesuń mi to. Co? Przesuń mi to.
Tak.
Tyle szczęścia.
Rozjaśniło się nam. No, w sumie to taka większa relacja z parku była na Snapie. Jest na Snapie.
Tak? Snapowałaś?
Snapowałam.
Aha, no dobra, no to super.
Niestety rodzinka już pojechała i trzeba wrócić do normalnego trybu życia. Będę strasznie tęsknić i strasznie płakałam, że już pojechali, że już ten czas, który spędziliśmy razem, minął. Ale potem byłam szczęśliwa, że Minął tak wesoło i jak sobie zaczęłam wspominać, jak zobaczyłam nasze snapy, to aż się tak cieplutko na serduszku zrobiło. Czekam teraz tylko do wakacji, aż będę mogła spędzić z kuzynami 2 tygodnie, tak około 2 tygodnie, dzień w dzień razem, nic tam nie będzie przeszkadzało, także jestem szczęśliwa i teraz będę musiała tylko i wyłącznie czekać do wakacji. Sprawdzałam teraz komentarze pod moim challenge'em z kuzynami i wszyscy prosicie, żeby nagrać z nimi kolejny challenge. Mówicie, że ten wam się naprawdę podoba i czekacie na więcej, a więc muszę wam powiedzieć, że nagramy go, jak będziemy na wakacjach nad morzem. I odpowiadam na parę pytań, to nie są kuzyni, Boże, to nie są kuzyni, to są moi kuzyni, to nie są bliźniacy. To tylko taki zbieg okoliczności, że założyli na siebie te same bluzy. Dzisiaj na noc wbija do mnie Karolina, za 50 minut mamy się spotkać. Także jeszcze sprawdzę, czy w pokoju mam na pewno porządek i nocuję kolejną osobę w moim pokoju. <laughs> Och, ja mam naprawdę wygodne łóżko. Wszyscy jak do mnie przychodzą, zawsze mówią o tym wygodnym łóżku. To jest masakra, naprawdę. Halo, halo, kochani, mam teraz nockę z Karoliną. Chodź tu, Karo.
Idę.
Tadam! Karolina, mogliście już ją poznać na Snapchacie, na którego serdecznie zapraszam. O Matko i Córko na końcu 2O.
Byłam na paru filmikach.
Znaczy? Na paru filmików w sumie też. Grałaś zombie i coś jeszcze?
Tak. Jakiś vlog. To też nocka.
Na jakimś vlogu. Też nocka? Naprawdę?
No, wstawiaj snapy.
Aha, no tak, snapy na pewno są, także na snapach też ją pewnie poznaliście. Mamy teraz nockę, idziemy sobie zrobić coś do jedzonka. Także może się coś jeszcze pojawi z nocki, może już kończę vloga, ale w sumie nie wiem, może coś jeszcze nagramy. Nagramy coś, nie?
Nagramy.
Nagramy. Także idziemy coś gotować. Zrobiłyśmy sobie kolację. Na Snapie mogliście ostatnio zaobserwować, jak to zrobiłyśmy, a teraz macie już rezultat. A my teraz snapujemy. Karolina? Karolina?
Witam.
Ale jak tak daleko, to się ostrość gubi.
O, przepraszam.
Lepiej. <laughs>
<laughs> Nie tak blisko. Dodajemy cały czas snapy, więc wchodźcie. O Matko i Córko przez 3 O, tak?
Dwa.
Przez 2 O. 2. Pamiętajcie, do dwóch umiemy liczyć.
O Matko i Córko.
Yeah!
Dajemy cały czas snapy.
Jak zawsze z nocki.
Tadam! Wszystko możecie zobaczyć na snapie. Wszyściusieńko. Dam, dam, dam.
A my teraz idziemy
jeść.
Cześć kochani. Właściwie tego vloga przejęła Paulina. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że z tych zlepek scen jednak będzie więcej na tym vlogu Pauliny. Ona teraz odsypia te nocne oglądanie filmów, nocne wygłupy z Karoliną. Ci, co mają snapa, mogli widzieć, co dziewczyny wyprawiały. Teraz śpi, bo one coś mi mówiły, że poszły spać gdzieś o 5, o 6 nad ranem. Więc Paulina śpi już właściwie chyba drugą, trzecią godzinę. Więc ja się muszę z Wami pożegnać. Nie wiem, czy Paulina coś dzisiaj nagrywała. Wiem, że Karolina poszła do domku gdzieś o 14, 15. A Paulina po zjedzeniu obiadu poszła do nas do pokoju i sobie śpi. Teraz jest 19, a ona dalej śpi. Nie wiem, co będzie dzisiaj w nocy robić. A ja z mężem odwiozłam rodzinkę na lotnisko do Krakowa. Już nam dali znać, że już są w domku w Irlandii, także bardzo ich pozdrawiamy. Pozdrawiamy Kacpra, Samusia, ciocię Kasię i wujka Wojtka. Jeżeli to oglądacie, to całuski dla Was. A ja muszę zakończyć tego vloga, ponieważ Paulina nie jest w stanie. To ja zaczęłam i ja kończę, a Paulina będzie w środku. Pa, pa, kochani.